Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną Agnieszka.
Hello, hello, dzień dobry.
Nie uwierzycie, ale Agnieszkę namawiałem od prawie roku na gotowanie bez rąk challenge. I uwaga, tym razem się zgodziła. I to można powiedzieć, zgodziła się podwójnie.
Tak, bo stwierdziłam, że jeszcze zrobimy taki sam odcinek, tylko z inną rzeczą do gotowania u mnie na kanał.
<laughs> I dzisiaj robimy ciasto dyniowe i później dekorujemy je na dynię. Wiecie, kremem, tak, będzie krem pomarańczowy i spróbujemy zrobić dynię.
Na dynię? O!
Jeżeli się nie uda, to udekorujemy ją jakimiś piankami, lizakami czy czymś, co tutaj mamy, bo ogólnie w Polsce jest bardzo mało dekoracji halloweenowych na jadalnych jakby.
O! Tak, jeżeli chodzi o jedzenie, to jesteśmy zawiedzeni i e, zgłaszamy się do wszystkich sprzedawców słodyczy, żeby coś z tym zrobili.
<laughs> Tak, czemu nie mogło być chociażby czekolady w kształcie czaszki? Zaczynamy! Agnieszka, potrzebujemy miski.
A, właśnie, poczekaj, to już!
Tak, to już chowasz za siebie, nie?
A, tylko ja muszę włosy związać, to daj mi...
Jak tu związać włosy?
No muszę związać, no daj spokój.
<laughs> Tak, zaczynamy.
Dajcie mi chwilkę.
To już jest ten moment, kiedy, kiedy my zaczynamy.
A, no dobrze.
Podaj nam miskę. <laughs> I mi się chce już śmiać, bo... <laughs>
<laughs> Bo co?
Bo, bo robiłem tylko i wyłącznie dwa odcinki z tej serii. I były z Filipem najpierw, było śmiesznie, później z Sylwią, było też śmiesznie, ale z tobą wiem, że będzie max śmiesznie. I ja przerwałem tą serię na prawie rok, bo ostatnio była w święta w tamtym roku, bo stwierdziłem, że nie, to jest zbyt trudne.
Dziękuję. O.
A tu proszę. O nie, masło wyciągamy z lodówki.
O, dobrze, że tutaj trzymasz ręce z tyłu i ot o, otworzył lodówkę zębami. Jak on to zrobił? Wow! I wyjął... O, patrzcie teraz, jak on to zrobił. Spójrzcie. Otworzył lodówkę zębami i wyjął masło zębami, no.
O, o. Okej.
Pełna profesja. Jezu,
Dodane.
możesz iść po, ma, po deskę, a ja w tym czasie spróbuję wyjąć masło.
Wyjmiesz to?
Spróbuję.
Dobra.
O Boże.
Idę po deskę. <laughs> Myślałem, że będzie łatwiej.
Serio? Robiłeś to już dwa razy i mówisz, że myślałeś, że będzie łatwiej?
No bo to tylko ciasto dyniowe. Ej, ty w ogóle sobie radzisz tak, że wiesz, że ja tu nic nie muszę robić. Patrzcie.
Wiesz co?
O, ona, <laughs> ona wszystko potrafi.
<laughs> Odwal się i rób to masło.
<laughs> Albo się ktoś wspomniał w odcinku z świątecznym Sylwią, że ja każę robić najgorsze rzeczy moim gościom. I to właśnie o to chodzi. Dobra, to jak dodasz masło, to później trzeba pokroić na mniejsze kawałki. Musi być zupełnie miękkie, żeby dało je się dobrze zmiksować.
To ty będziesz kroił.
Dobra, ja wezmę łyżkę, żeby to może wyjąć łyżką z papieru. Kieruj mnie, bo ja nie widzę.
<laughs> O Boże, to czekaj, to się przykleja, miałam to trzymać. <laughs> Miałam to trzymać, o Boże.
Ej, bo to jest takie problematyczne, że jak ja mam to w buzi, to ja nic nie widzę, więc wow. O!
No, no.
O! O, o.
<laughs> Na drugą.
Mam pomysł, a jakbyś uda ci się podnieść to za papier do góry nad miskę i ja wtedy łyżką będę tak zrzucać?
No.
No!
Dobra.
No! O, no! Jest! Całe! <laughs> Dobra, to teraz musimy dodać trzy czwarte szklanki cukru.
Ojeju.
Dziękuję pani Agnieszko.
Ja nałożę, a ty wsypiesz.
Okej, z trzy czwarte szklanki. Nie przesyp. <laughs> Ja mogę tutaj postawić kolano i ty postawisz to na kolano. I przechylisz sobie zębami.
Myślisz?
No będziesz miał jakieś podparcie, bo to musi być wyżej niż szklanka, nie? No.
I?
I? Widzisz?
O tak!
Tylko musi być bliżej chyba szklanka.
No, tak się da.
<laughs> O! I sypiesz. Trzy czwarte, pamiętaj. O Boże. O Boże.
Za nisko! W sensie, bo się dalej nie sypało.
A, to ja mam, mam ci wyżej wziąć kolano?
No.
To czekaj, to wezmę ci to kolano. O. Wiesz, że celujesz trochę zbyt w prawo. O, o, no! Ja ci nakieruję nogą. O, dobrze, dobrze, syp, syp! O, tak się właśnie powinno sypać cukier, kochani. Trochę za mało. To jest pół szklanki.
Może być mniej słodkie, może być mniej słodkie.
No dobra. Uwaga, zrobię to stopami chyba. Tylko jak mam jakieś brudne skarpetki, to sorry. Ej, bo to jest za wysoko, a ja jestem za nisko.
Jesteś No to nie...
A może ja usiądę na stół?
Może lepiej ustami. Ja złapałam ustami.
Nie no, łatwiej będzie stopą. Bo zrobię tak i przechylę, tylko miska jest za wysoko.
No. O, pół. Prawie. No to teraz... Proszę. Tak by właśnie gotowały psy.
O! Teraz potrzebujemy dwóch łyżeczek cukru wanilinowego. Będziesz mi musiała pomóc.
Dobra.
Bo musimy go przedrzeć, więc ja złapię u góry, a ty musisz u dołu rozedrzeć go. W sensie pociągnąć, żeby się rozdarł u góry.
Ale mamy cały tu wsypać?
Nie, tylko dwie łyżeczki, ale musimy najpierw otworzyć go jakoś.
No tak, ale jak ja rozerwę od dołu, to wtedy wypadnie.
Nie, nie, w sensie, że ja będę trzymać tu, ty na dole i ja tu pociągnę tak, żeby się rozerwał u góry.
No. Czekaj, jeszcze, no.
No.
No więcej.
O, jest otwarty!
Tak?
Chyba.
Nie, nie, nie.
Weź, weź nad miskę. No i syp. Ja ci powiem, <laughs> ja ci powiem, kiedy będą dwie. Myślisz, że już są dwie łyżeczki?
Mhm.
No dobra, no to wybacz. Okej, więc to jest dodane. To ja sprawdzę, co tam trzeba zrobić. To jest najgorszy moment.
O nie, co?
Bo to trzeba lekko przemieszać i zacząć dodawać po jednym jajku.
Ty myślisz, ja trzymam.
Okej, ty dodajesz jajka.
Co?
<laughs> Co?
Nie! Ty, na pewno ty jedno musisz dodać też. Nie ma tak.
To jest dwa, bo są trzy.
Dobrze ci idzie, dobrze. Tak?
To chyba tak nie powinno wyglądać.
Tak powinno właśnie wyglądać. Nie myślałeś nigdy cukru z masłem?
Okej.
Dawaj.
<laughs>
<laughs> Jest okej.
Six and a half hours later.
Ładnie!
O!
Ja już bym darował.
No, mi się wydaje, że już jest spoko.
Jest ładnie, o Boże, moje zęby. E, to teraz, Graszka, dodajemy jajko. Mamy trzy jajka, więc Agnieszka doda dwa, ja jedno.
Spróbuję stopą najpierw.
Okej. Możesz, wiesz, masz dwie próby.
O, damn! To się może źle skończyć.
Ja się odsunę. O! O, i teraz jak walnik. O!
Nie! Nie! Czemu?
Nabiłaś to na to i wiecie co, to by było super, gdyby wszystko wpadło do środka, a to wszystko się wylało poza miskę.
No właśnie.
Ale za to jak ładnie się wylewało.
Możemy to zgarnąć potem łyżką, żeby tu miskę postawić na kolanach i zgarnąć łyżką jajko ze stołu.
Ej, w sumie to jest dobry deal, bo jakby nie patrzeć, na tym stole jest w miarę czysto.
No.
<laughs> Widziałeś co robiłem?
Nie.
Ej, ale z tej, z tej skorupki trzeba wyjąć jeszcze żółtko.
Mhm.
O!
Jest.
Zastanawiam się, czy to, co robiliśmy przez ostatnie dwie minuty, miało jakikolwiek sens.
Bo teraz jest trochę dużo tych, tych skorupek.
No tak. No to wyjmijmy skorupki. Chyba ostatnią wyjmujesz. No, ostatnia. To było zbyt męczące i najlepsze jest to, że wy w sumie nic nie widzieliście. Dobra, to teraz trzeba to zgarnąć, tak.
Dobra, teraz trzeba to zgarnąć.
O!
O!
O! Czekaj. <laughs> Musiałem złapać ręką, bo byśmy nie mieli już nic.
Okej.
O, spływa ładnie. Dobra, mamy to. Powiem tak, wyczyściliśmy stół i mamy pierwsze jajko tutaj. Teraz postaram się chyba ja wrzucić drugie jajko. Chociaż nie wiem, jak to za bardzo zrobić. Czy to nie, nie postawić tego lepiej na stół? I myślę, że spróbuję to zrobić stopami. Boże, ono jest śli...
Chyba znowu ta sama metoda.
Nie trafiłem! Ej, ale jest dobrze, bo ja to teraz łatwo zgarnę.
No, dawaj, dawaj, dawaj. O! Nice! Ale rzeczywiście to jest chyba najlepsza metoda. Ale zobacz, u ciebie w ogóle nie było tych skorupek.
No wiem.
Damn! Czyli trzeba sobie to rzucić o stół, <laughs> poczekać, aż wypłynie i zgarnąć.
Troszeczkę. Tak, ale to było najlepsze. Agnieszka leci z trzecim tym.
I teraz to jajko, które w tym jest w misce. O! O Boże!
Jak ty to tak łapiesz? Ja nie mogłem tak złapać. O nie. O nie.
Spadło! Ale dobrze spadło na górę.
Spadło, ale nie pękło, padło na masło.
Ej, wiesz co, poczekaj, chyba trzeba...
Ja się wyjmuję. Pękło! Pękło, teraz stopami zgnieć. Ja to piętą robię.
O nie!
O nie! I co teraz?
No właśnie o to pytałam.
Bo ja to trzymam, ale nie wiem co.
O, poczekaj, może ja to rozbiję łyżką?
Aha. Jest! Wypływa. O! O! Straciliśmy je. O, o. Wyjąłem. O!
No, o jest.
Tadam! Mamy trzecie jajko, mamy trzecie jajko. To jak to już mamy, to dodajemy teraz puree z dyni.
Czyli mieszamy to puree dopiero.
Tak, okej. I zastanawiam się, jak to zrobić.
Stopami chyba, bo tego nie złapiesz.
Tak, i fajnie jakbyś ty zgarnęła to łyżką, jak dasz radę z miski.
Eee, spróbuję.
O, dasz radę zdjąć to jakoś?
Eee.
<laughs> No! <laughs> To mówię. O! Jest! Jest, jest, siedzi!
A jak ja bym to zdjęła na kolana i wtedy by było... No.
Zróbmy tak.
O nie, mam dynię na skarpetce. O nie! Ej, zrób tak i wyjmiemy miskę ręką, bo to tak się nie da inaczej. Bo to jest zbyt gęste, bo to jest pire, więc jakby musicie wybaczyć. Teraz tak, wszystkie suche dodajemy.
Czyli mąka.
Tak, i to już będzie koniec.
I soda?
Będzie mąka, soda, cynamon, proszek do pieczenia. Tyle.
Słucham, aż tyle?
No, dobra, dwie szklanki mąki.
To właśnie wiem.
Okej. Prawie otworzyłem.
O, i dawaj. Już masz wprawę, widzę.
Mm. O, o.
No, no, dajesz. A, bo ty chcesz to rozedrzeć.
No.
Uuu.
I co teraz, jak ja nic nie widzę?
No i to co teraz? No właśnie nie wiem. <laughs> To jest... No, no, czekaj. Weźmy miskę na dół i stąd sypmy.
Ale skąd będziesz wiedziała, ile to dwie szklanki? Na oko.
Na oko. O, czekaj, dobra.
Leci! Mamy jeszcze tylko łyżeczkę cynamonu lub przyprawy do piernika, łyżeczkę proszku i łyżeczkę sody. Okej, wszędzie łyżeczka. No to spoko.
Yy.
Musisz pomóc.
O, może to jest plastikowe.
Mhm.
Czekaj. No.
O! No i musisz wsypać piętnaście gram. No syp, ja ci będę mówić. Nie, pięć gram, przepraszam, bo to mała łyżeczka. No, o Boże! Mieliśmy zrobić ciasto dyniowe, ale będzie piernik.
No ja to wezmę.
Jak? Jak to się zmieszało? No dobra, działaj. Ja zrobię... O nie, soda. Wiecie co, ja sodę też otworzę już i po prostu sypiemy zębami, bo tego się nie da. Dobra, Aga, daruj. Będzie piernik.
Okej.
<laughs>
Po prostu będzie mocno przyprawowe.
Mhm.
No, jeszcze trochę. <laughs> Już. Ile miało być?
I ktoś do mnie dzwoni. pięć gram.
W sensie mała łyżeczka, tak?
Tak.
No to chyba powinno być okej.
No to chyba jest okej.
Soda jest.
Proszę.
Piernik jest, proszę.
Proszę.
Uuu, tak. O nie, o nie, od dołu, od dołu. Już, już, już.
Uwaga! Co powiem wam pięknego? Nasze ciasto jest gotowe.
Co powiem wam?
Trzeba tylko wymieszać.
O, może mikserem.
Więc ja zrobię klaśnięcie, będzie transition i wrócimy z wymieszanym ciastem.
Aha.
Dobra, trzy, dwa, jeden. Uch, dobra, mamy ciasto wymieszane, teraz musimy wziąć bla... <laughs> Mamy ciasto wymieszane.
<laughs> Teraz już tak zauważyłam.
<laughs> Bo się zastanawiałem, co powiedzieć. Dobra, mamy wymieszane. I teraz trzeba to przełożyć do blaszki.
Cały czas słyszę w tym odcinku.
<laughs> Jej! Czekaj, ja wiem, jak to zrobić.
No. Okej, okej, jest lepiej, ale łyżki nie wziął.
O! No wiem, że jest lepiej. <laughs> Jakby co, za miską jest Agnieszka.
O, ja.
<laughs>
O nie.
Nurkujesz tam?
Aha.
O, czekaj, o, idealnie. No wylewaj tam to ciasto.
O, chodź to.
Szkoda, że nic nie widzicie, no ale...
Damy radę.
Już?
Aha.
Okej. Układamy ładnie ciasto, bo to nie wyjdzie. Jakby co. To są te rzeczy, kiedy pomagamy sobie rękoma. Bo zawsze w każdym odcinku przynajmniej są dwie albo trzy rzeczy, które trzeba zrobić rękoma, bo się nie da. Uwaga, nasze ciasto wygląda tak i powiem szczerze, jestem w szoku, bo wygląda w miarę ładnie.
Jak normalne ciasto.
Tak, wygląda jak normalne ciasto. Nie ma skorupek, nie ma czegoś tam innego, więc wow, idziemy to piec i wracamy do was za godzinę, gdzie będziemy dekorować nasze ciasto. Wróciliśmy, mamy ciasto i jest płaskie. No, ogólnie miało być takie, miało być jasne, wyszło ciemne, więc musimy to zamazać teraz e, naszym kremem pomarańczowym, ponieważ robimy ciasto, które będzie wyglądać jak dynia. Okej, jazda!
O.
Jaki gęsty!
No.
Tak, i teraz ty z mojej. O, tak. No, całkiem. Mam pomysł. Ja przytrzymam to no nogami, a ty...
No. A ja mam cały wygrzewać?
A ty wyjmij ładnie, no i później będziemy rozkładać. Ej, wydaje mi się, że już jest wystarczająco, czy nie?
No możliwe.
No to teraz to trzeba ładnie rozten.
Six and a half hours later.
Ja myślę, że krem jest spoko.
Rozpuszcza się za bardzo.
No, to teraz w te miejsca, gdzie jest mało kremu, trzeba dać dekorację. Ja bym teraz dał jakąś posypkę w miarę kontrastową.
Czyli czarną.
To ty daj to, a ja bym położył jeszcze... Może wetkniemy lizaki w to? Tylko ono jest niskie te ciasto, więc jak my w to wetkniemy?
No. Aha.
Spróbujemy. Happy Halloween! <laughs>
No.
A jak to teraz chcesz wetknąć w ciasto? Tylko tak ładnie. No i wciśnij. <gasps> Ale ładnie! Dawaj.
No.
O!
O!
Dobra. Całkiem równo.
O nie! Nie leci.
Żeby... O! Leci! Dawaj, ja cię popchnę. Leć! Nie leci! Jeszcze trochę. O! I tutaj, i teraz. O, idealnie.
Nie! Moja ciężka... O.
No nie da się inaczej.
Moja ciężka praca poszła na marne.
Trzeba zasypać to posypkami i będzie spoko.
No teraz ty syp posypkami, spryciarzu. O, mmm, jak smooth.
No to teraz trzeba go wetknąć.
A gdzie go chcesz?
No tak po długości zróbmy, jak tu są dwa, to teraz tu jeden i drugi.
Tu?
No, gdzieś tak. O, spoko, to jeszcze jeden.
No, jaki się.
Doszedłem do wprawy.
Mhm. Ale ładnie.
Wystarczy, żebyśmy dali trochę czarnej posypki, która jest tu.
To przykryj na język i zdmuchnij.
Ładnie!
No.
Ej, to mamy gotowe ciasto. Wow, zrobiliśmy to półtorej godziny i mamy w końcu gotowe ciasto.
Teraz co? Próba testu?
E, tak, ale jeszcze musimy e, pokazać z bliska, jak wygląda tort. Ale piąteczka, bo wyszło nam profesjonalnie.
A, dobrze.
Tak wygląda gotowe ciasto dyniowe. Powiem szczerze, że ja jestem zadowolony, chociaż tutaj wygląda w kamerze trochę bardziej żółte. Ale no, jest bardzo fajna dynia.
Jedzmy, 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 jedzmy.
Tak, to jest ten moment, kiedy będziemy próbować tego ciasta. Ej, ładne!
Uuu, no, mówiła, że ładnie.
Ej, proszę.
Super.
Ale jak fajnie z tym lizakiem w ogóle kawałek.
Dziękuję. No, cink.
Tym...
Próba testu.
Jest dobre. Czuć tą przyprawę korzenną sporo.
No.
Sporo jej dała, sporo.
Ale tak poza tym to jest naprawdę dobre ciasto.
Mhm. Gotowanie bez rąk dopiero teraz mogę uznać za zaliczone chyba. Także moi drodzy, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też do Agnieszki. Tam już jutro będzie też film ze mną, też gotowanie bez rąk, tylko będziemy robić coś innego halloweenowego. Ale wow, jestem w szoku, że nam się udało. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało i czy chcecie więcej gotowania bez rąk. Do zobaczenia, hej! Pa!